Panie redaktorze, no nie mamy jeszcze wyników, nawet tych sondażowych, także najpierw może parę słów o tej kampanii, bo chciałoby się powiedzieć, no polskie piekiełko chyba przeniosło się nad Potomac i, i takie samo okładanie się plemion pałami jest za oceanem, czego się raczej nie spodziewaliśmy. Tutaj redaktor Lisicki sam wspominał wybory roku dwutysięcznego i Ala Gore'a, który pomimo różnych kontrowersji wtedy z liczeniem głosów podporządkował się werdyktowi wyborców, werdyktowi Sądu Najwyższego. Czy dzisiaj będzie to samo, czy też jednak przegrany nie uzna tego wyniku?
Ja bym przede wszystkim powiedział, że to raczej pikiełko z nad Potomaku się przeniosło od paru miesięcy nad Wisłę. Tak się składa, że w niedzielę byłem gościem telewizji w Polsce dwadzieścia cztery w programie Strefa Starcia i tam była też pani poseł z Lewicy, proszę wybaczyć, niestety była to jedna z tych pani posłanek, których nazwisk po prostu nie mogę sobie przypomnieć, bo nie z pierwszego rzędu. Natomiast no, wykazywała się takim ferworem w popieraniu Kamali Harris, jakby była nie tylko obywatelką Stanów Zjednoczonych i jakby to był wybór jej prezydenta, ale jakby była nawet członkiem sztabu Kamali Harris, co najmniej. I to nie jest postawa odosobniona. To znaczy poziom zaangażowania nawet emocjonalnego w wybory amerykańskie w Polsce moim zdaniem przekracza wszelkie granice zdrowego rozsądku i to jest bardzo szkodliwe, zwłaszcza jeżeli temu ulegają politycy. Oni oczywiście kopiują pewien wzór, który jest obowiązkowy dla danej partii. No jak jesteś z PiSu, to musisz oczywiście mówić, że Trump jest świetny, nie niesie żadnych zagrożeń dla Polski, głosujmy na Trumpa, jeżeli oczywiście jesteśmy w stanie i możemy, bo tylko znikoma część Polaków może zagłosować w tych amerykańskich wyborach. No a jeżeli jesteś z Koalicji Obywatelskiej, to musisz opowiadać, że Kamala Harris jest wspaniała, Trump jest niebezpiecznym wariatem i za chwilę poda rękę Putinowi i w ogóle sprzeda całą Europę Rosji. I no, to jest wyniszczające dla jakiejkolwiek racjonalnej debaty publicznej. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że oczywiście nie wiemy, jak się te wybory zakończą. Od tego zależy, czy będziemy mieli jakiś być może spór prawny, czy nie. Mam na myśli tutaj różnicę głosów, bo to jest kluczowe. A trzeba pamiętać, że oczywiście ten specyficzny, pośredni system wyborczy powoduje, że nie mówimy o różnicy głosów w skali ogólnokrajowej, bo tutaj może się przecież zdarzyć, zdarzało się wielokrotnie w przeszłości, że kandydat, który zdobywał w skali kraju więcej głosów, przegrywał te wybory. No po prostu tak ten system jest skonstruowany. Mówimy o różnicy w jednym, dwóch stanach, które mają szczególnie dużo głosów elektorskich. No weźmy choćby tę słynną Pensylwanię, jeżeli dobrze pamiętam, dziewiętnaście głosów elektorskich, bardzo dużo, a jednocześnie różnica absolutnie minimalna, która w średniej sondażowej tuż przed zakończeniem kampanii wyborczej sięgała bodajże trzech dziesiątych procenta. No i właśnie takie miejsce może być przedmiotem batalii sądowej. Jeżeli okaże się, że różnica w głosach jest minimalna i będą podstawy do tego, żeby zakwestionować sposób oddawania głosów, sposób, w jaki wyborcy byli obsługiwani w komisjach wyborczych, to tak, no to możemy mieć powtórkę wtedy z tego dwutysięcznego roku, gdzie ta batalia przed Sądem Najwyższym o niedodziurkowane karty trwała, jeśli dobrze pamiętam, kilka tygodni. I no, co prawda tych maszyn dziurkujących już nigdzie w Stanach Zjednoczonych nie ma. Ostatnio Kacper Kita to sprawdzał i, i stwierdził, że w dwa tysiące czternastym roku ostatni raz ich gdziekolwiek w ogóle użyto. No ale ten, te systemy głosujące, które są specyficzne dla każdego stanu, bo to jest, te systemy nie są, to nie jest system ogólnokrajowy, tylko każdy stan ma jakiś tam swój system specjalny, one no, mogą budzić pewne wątpliwości i zastrzeżenia, podobnie jak sposób pracy komisji wyborczych. Więc moim zdaniem jest całkiem możliwe, że będziemy mieli w jakiejś formie powtórkę z tego dwutysięcznego roku. No i jest pytanie, co potem, jeżeli w takiej sprawie będzie się wypowiadał sąd, Sąd Najwyższy, musiałby to być, niekoniecznie na tym szczeblu federalnym, ale być może na szczeblu stanu konkretnego i co wtedy się stanie, jeżeli sąd orzeknie na korzyść tego czy innego kandydata, czy jego rywal postanowi się podporządkować. Nie potrafię powiedzieć, bo napięcia rzeczywiście są bardzo wysokie.
Takie, można powiedzieć, tutaj przejdę na chwilę na nasze podwórko. Mamy w Polsce takie wzmożenie, jakby co najmniej wybierano prezydenta Polski, a nie Stanów Zjednoczonych. Ale właśnie, co to może oznaczać dla nas wybór, czy Trumpa, czy Kamali Harris? Notabene to, co pan wspominał o tym, że jeden z kandydatów wygrał wybory na prezydenta, mimo że miał mniejszą ilość bezwzględnych głosów. No ostatnio to się właśnie Donaldowi Trumpowi przydarzyło, bo to Hillary Clinton w dwa tysiące szesnastym roku miała więcej głosów, ale mniej elektorów. No ale czy, co może oznaczać wybór Donalda Trumpa dla Polski, a co Kamali Harris? Już nie mówię jakby takiej oczywistej, już nie mówiąc nawet o takiej oczywistej oczywistości, że wiemy, która strona sceny politycznej będzie szukała wtedy oparcia w Stanach Zjednoczonych, a która będzie tak się dystansować zapewne?
Ja jestem bardzo sceptyczny, jeśli chodzi o idealizację przez jedną czy drugą stronę tego, w cudzysłowie, swojego kandydata, bo jeżeli przypomnimy sobie, jak wyglądało traktowanie Polski za czasów Donalda Trumpa, no to ono wyglądało tak, jak Polska pozwala się traktować. I to jest moim zdaniem klucz do odpowiedzi na pańskie pytanie. Mieliśmy w Polsce panią ambasador Georgette Mosbacher, która zachowywała się, jakby była gubernatorem czy nadzorcą, bo nawet może namiestnikiem, nie tak jakbyśmy byli nawet stanem, jednym ze stanów, tylko jakbyśmy byli kolonią amerykańską. I nie mam tutaj na myśli jej wypowiedzi na temat praworządności, bo dzisiaj politycy PiS stwierdzają, że no ona potem się poprawiła, mówiąc, że została wprowadzona w błąd, ale to w ogóle nie o to chodzi. Ja mam na myśli jej promowanie przez nią tęczowej agendy chociażby, ale też mam na myśli bardzo brutalne wymuszanie przestrzegania amerykańskich interesów gospodarczych. To były opowieści krążące po Warszawie, doskonale wszyscy publicyści czy dziennikarze, którzy słuchali o tym na ofie niestety, to wiedzą, że pani Mosbacher zapraszała do ambasady nie tylko dyrektorów departamentów czy wiceministrów, ale również ministrów, po prostu w sposób brutalny sztorcując ich za jakieś próby no, wybicia się na pewną suwerenność gospodarczą albo zaszkodzenie amerykańskim interesom. Czy tutaj chodziło o firmy zajmujące się no, dziedzinami powiedzmy surowcowymi, czy chodziło o, o firmy, które się zajmowały pośrednictwem w zamawianiu taksówek czy transportu. Nie będę tutaj nazw już podawał, natomiast wiadomo, jak pani Mosbacher się zachowywała i to się działo za prezydentury Donalda Trumpa. Więc naprawdę nie róbmy sobie złudzeń, że jak wygra Donald Trump, z którym pewnie na zasadzie pewnego jakby współodczuwania ideowego um, wielu wyborców, ogólnie mówiąc prawicy, sympatyzuje, no to Polska się stanie jakimś jego oczkiem w głowie. Nie, amerykański prezydent zawsze będzie dbał przede wszystkim o interesy Stanów Zjednoczonych, a podejście Donalda Trumpa w tej sprawie jest bardzo, ale to bardzo pragmatyczne. Więc co to może oznaczać? Co może oznaczać wygrana Donalda Trumpa, co może oznaczać wygrana Kamali Harris? No, zaczynając może od Donalda Trumpa, powiedziałbym, że są tutaj pewne potencjalne korzyści. Moim zdaniem dążenie przede wszystkim do zakończenia gorącej fazy wojny na Ukrainie byłoby taką korzyścią, ale jest też pytanie w zamian za co. Ponieważ Donald Trump jest w polityce handlowcem, no to z jednej strony Polska tutaj wygrywa tym, że rzeczywiście wydaje dużo i ma zamiar wydawać dużo na obronność. To jest dla Donalda Trumpa bardzo ważne i ja tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, bo to jest bardzo uczciwy układ. No chcecie być chronieni, to wydawajcie sami na obronność tyle, ile my wydajemy, albo nawet jeszcze więcej. Natomiast jest pytanie, za jaką cenę Donald Trump byłby gotów doprowadzić do zakończenia konfliktu na Ukrainie. I tutaj te układy, które już się dzieją kompletnie poza Polską, układy z Ukrainą są zastanawiające. To znaczy, po pierwsze jest ta oferta um, pana prezydenta Zełenskiego, żeby ukraińscy żołnierze zastąpili amerykańskich żołnierzy w Europie. Nie wiem, jak do tego Donald Trump się odnosi, czy odniesie ewentualnie. Natomiast wiem, że z polskiego punktu widzenia byłoby to bardzo trudne do zaakceptowania, właściwie niemożliwe do zaakceptowania, nawet z powodów historycznych. No trudno mi sobie wyobrazić, że ukraińscy żołnierze wchodzą w rolę amerykańskich żołnierzy na polskiej ziemi. To po prostu jest moim zdaniem kompletnie niewyobrażalne, nierealne. No ale też jest pytanie, jaką rolę Ukraina odgrywałaby w takim układzie, czy zostałaby objęta jakimiś gwarancjami bezpieczeństwa, jaka byłaby tutaj rola Polski. Przypomnę, że ten słynny, czy może raczej niesławny list dotyczący nacisku na zestrzeliwanie przez Polskę rakiet, co jest oczywiście fatalnym pomysłem, rosyjskich rakiet jeszcze nad terytorium Ukrainy, został podpisany przez kongresmenów z obu partii. Nie z Partii Demokratycznej, tylko z obu partii. No więc tu są pewne powody do niepokoju. Z drugiej strony w przypadku Kamali Harris no mielibyśmy pewnie kontynuację tej linii, którą wyznaczył pan prezydent Biden i to by również dotyczyło wojny na Ukrainie, czyli wojna na Ukrainie być może miałaby dalej trwać, bo tak w tej chwili to wygląda ze strony Stanów Zjednoczonych. Natomiast pojawiły się w ostatnim czasie pewne, ja bym powiedział, oferty ukraińskie. Tu jestem bardzo ciekaw, jak poszczególna administracja, czy to pani Harris, czy pana Trumpa by się do tego ustosunkowała. Bardzo atrakcyjne, o których już mówią amerykańscy politycy, kongresmeni również. Dopiero co napisał o tym New York Times, wskazując, jak ogromne złoża bardzo rzadkich i cennych pierwiastków znajdują się właśnie na Ukrainie. Węgiel to tu jest mały pikuś, ale to jest też choćby magnez, to jest grafit, to jest lit.
Wszystkie te rzeczy, które są potrzebne między innymi do przeprowadzania elektryfikacji, ale nie tylko. No i w zasadzie ta oferta, którą tak można wyczytać w New York Timesie, składa pan Zełenski, jak rozumiem, składa ją i Donaldowi Trumpowi, i Kamali Harris, jest taka, że Amerykanie mogliby po prostu, no mówiąc brutalnie, wykorzystywać sobie te ukraińskie złoża w zamian za podtrzymanie pomocy amerykańskiej dla Ukrainy.
Ja myślę, że tutaj jeszcze, Łukaszu, jedną rzecz warto dodać. Nie zapominajmy, że Ukraina cały czas siedzi poza Unią Europejską, więc jest cudownym miejscem, gdzie można pozyskiwać te wszystkie minerały, nie przejmując się zielonymi ładami, Fit for pięćdziesiąt pięć i całym tym obciążeniem ekologicznym, z którego, jakby z miłości do którego obydwaj jesteśmy tak dobrze znani. To jest naprawdę okazja dla amerykańskiej gospodarki.
Tak, oczywiście to ma również swoje znaczenie i to jest na pewno zaleta z amerykańskiego punktu widzenia. Natomiast pokazuje po prostu, że no, odchodzi tutaj absolutnie handel na całego i, i ta oferta jest też pewnie zresztą wyrazem pewnej desperacji pana prezydenta Zełenskiego. No a to już nie jest oczywiście bezpośrednio temat amerykańskich wyborów, no ale pamiętajmy, że pan prezydent Zełenski już jest poza swoją ustawową kadencją, tylko ze względu na trwającą wojnę jego kadencja została przedłużona, więc jego legitymacja polityczna też się kruszy w gigantycznym tempie i pewnie jakiś układ z nową amerykańską administracją bardzo by mu tutaj politycznie pomógł.
Przesuńmy się o jeden punkt wyżej. To pytanie Kamila dotyczące tego, jak Polska będzie, znaczy jak Polska może wylądować na tym końcu jednego albo drugiego elementu tego wyścigu. Jakbyśmy przenieśli to o jeden punkt wyżej na poziom Brukseli. Stosunki między Stanami Zjednoczonymi, amerykańską administracją i Unią Europejską, no to jest temat, o którym u nas się mało mówi, bo ani jednej, ani drugiej, ani jednemu, ani drugiemu plemieniu nie bardzo pasuje pokazywanie tego, co się odbywa właśnie w zaciszach gabinetów, za, za zaciśniętymi ustami, za zagryzionymi zębami. Jak ty na to patrzysz? No bo de facto na całej tej awanturze wokół Ukrainy Amerykanie zrobili ogromny postęp, jeśli chodzi o swoją pozycję jako eksportera na przykład gazu, eksportera surowców, które do tej pory były domeną głównie krajów arabskich czy właśnie Rosji. Wysadzenie Nord Streamu, zblokowanie tego, tej nitki zasilającej Unię Europejską w gaz, tani gaz i gaz, który pozostawał de facto bez żadnego, bez żadnej czapy decyzyjnej, był rozgrywany bezpośrednio między Moskwą i Berlinem, sprawiło, że dzisiaj Stany Zjednoczone mają zupełnie inną pozycję, dużo mocniejszą właśnie nad stolicami europejskimi, nad Brukselą. Jak patrzysz tutaj na rezultat jednego lub drugiego kandydata, jeżeli dobiegnie do linii mety jako pierwszy?
No to nie tylko jest kwestia gazu, to jest również kwestia ropy. To warto o tym pamiętać, bo ropa wciąż ma ogromne znaczenie, jej cena ma ogromne I tutaj, jeżeli Donald Trump obiecuje, takie obietnice właśnie składał, że będzie zwalczał amerykańską inflację między innymi poprzez, jak to on określił, zalewanie świata amerykańską ropą, no to może akurat też przynieść jakąś korzyść przy okazji Polsce, po prostu poprzez zmniejszenie presji inflacyjnej, która oczywiście jest powiązana z cenami ropy. Ale ja bym tutaj wskazał na jeszcze inny aspekt, który jest właśnie działa na styku stosunków amerykańsko-unijnych, w którym rola Polski no, może być trudna i to właściwie niezależnie od tego, kto wygra, nawet nie wiem, czy nie trudniejsza w przypadku zwycięstwa Donalda Trumpa, który, jak powiedziałem, ma taki bardzo merkantylny, i to nie jest żadna tajemnica ani nowość, merkantylny stosunek do polityki. Mówię tutaj o relacjach z Chinami. Jeżeli spojrzymy na polskie zachowanie w bardzo ważnym głosowaniu w Radzie Unii Europejskiej dotyczącym ceł na chińskie samochody, to decyzja Polski, żeby poprzeć wprowadzenie tych ceł, jest dla mnie przynajmniej zupełnie niezrozumiała. To jest decyzja zresztą, która była wbrew interesom niemieckim. Niemcy głosowały przeciwko, tam tylko kilka krajów głosowało przeciwko, między innymi Niemcy, oczywiście ze względu na niemieckie interesy z Chinami. Natomiast Polska ewidentnie zagłosowała, no nie we własnym interesie, bo my nie mamy absolutnie żadnego interesu, żeby te cła zostały wprowadzone, natomiast zagłosowaliśmy no, zgodnie z amerykańskim interesem. Ja się, prawdę mówiąc, tutaj obawiam, że my znajdziemy się, czy właściwie jesteśmy bardzo mocno uzależnieni od Stanów Zjednoczonych i że częścią tego uzależnienia jest domaganie się od Warszawy, żebyśmy w takich kluczowych sprawach nie zajmowali stanowiska wyważonego, nie próbowali mimo wszystko zachować z Chinami dobrych relacji handlowych, tylko włączyli się po prostu do tej amerykańskiej armii toczącej, że tak powiem, wojnę handlową z Chinami. To nie jest moim zdaniem dla Polski korzystne. Niektórzy polscy politycy wskazywali, czy nawet wskazują cały czas, że powinniśmy tu zachowywać jakąś równowagę, bo i w tym tonie się wypowiadał pan prezydent Andrzej Duda i pan minister Radosław Sikorski, przynajmniej w swoim expose takie stanowisko, jeżeli chodzi o Chiny, przedstawił. Natomiast myślę, że tutaj niestety, niezależnie od tego, kto wygra te wybory w Stanach Zjednoczonych, nacisk na Polskę, żeby w zamian za ochronę i za dostarczanie sprzętu wojskowego zajęła bardzo zdecydowane antychińskie stanowisko, co powtarzam, dla nas jest po prostu niekorzystne, moim zdaniem, będzie bardzo duży. Więc z tego punktu widzenia uważam, że tutaj nie ma specjalnej różnicy pomiędzy Donaldem Trumpem a Kamalą Harris.
To był redaktor Łukasz Warzecha do rzeczy. Dziękujemy bardzo.
Dzięki serdecznie, Łukasz.
Bardzo dziękuję. Dobrej nocy.